Dzień dobry, chciałam Wam dzisiaj pokazać kilka rzeczy. Czasami jest tak, że terapeuci pytają, czy rodzice pytają, a jak zrobić, żeby dziecko zmotywować do komunikacji, jak podziałać, żeby ono chciało się z nami komunikować. No to chciałabym Was zaprosić do mojej sali, w której odbywają się zajęcia. Tutaj są rzepki na drzwiach, tutaj widzicie, nie ma nic, no trochę pouchylane mamy drzwi, bo tam tyle co szukałam. Tutaj mam pudełko, no różowe dzisiaj, bo różowe i zawsze pamiętam o tym, że jeśli zaczynam z dzieckiem zajęcia i daję różowe pudełko i w tym różowym pudełku są różne skarby, zresztą Wam zaraz pokażę, no trochę takie może nabałaganione, ale jednak. Mamy rurę, z której często korzystam, tutaj mam narysowane te kropki, o których mówiłam. Mamy kostki dźwiękowe, które są świetne, bo wydają dźwięki. Mam magiczną różdżkę, którą dostałam prosto z Ameryki od Ewy Grzelak, za co jeszcze raz serdecznie dziękuję. Ona świetnie mi pomaga w nauce czasowników. Mam chustkę, w której bawimy się, o nie ma, nie ma, jest, zakrywamy mamę, ale z racji tego, albo siebie, z racji tego, że ona jest przeźroczysta, to dziecko widzi, nie traci tej matki z oczu i nie denerwuje się, a przynajmniej nie za bardzo. Mamy hipcia, który wydaje świetne dźwięki i dzieci go bardzo, bardzo lubią. Mam wiatrak i wtedy mówię, o, pacha, dawaj pachę, pod pachą. Robimy pacha, jest w ogóle świetnym słowem. Mam pajączka, który... O. Hej! Hej! O, zderzył się z życiem. Tak naprawdę on działa tylko na dźwięk chyba. Takie strzelenie by mu wystarczyło. Ale no oczywiście, że dodaję sobie samogłoskę A albo krzyczę hej, zależy, co mi jest potrzebne. Mam świetną zabawkę, w której często robię o ty, jakiś szalony leci, ło, skitrał się. No i chłopaki uwielbiają taką zabawkę. Mam jeszcze ta jest akurat nowa, taka katarynka. I ja się trochę bawię w taki sposób, że jak ruszam tą katarynką i gra, to ja się też ruszam. Jak przestaje katarynka grać, to ja przestaję się ruszać. No i chodzi mi o to, żeby potem dziecko też kręciło tą katarynką i ja się uruchamiałam, ale potem zamieniamy się rolami i działa to w drugą stronę. No mam oczywiście swoje czasowniki, wiadomo, kilka obrazków z nazywanek, zwykle są w worku. Mam jeszcze piłkę przyssawkę, ona jest świetna, świetnie się sprawdza. Mam taką pupę zebry. Jak dmuchniecie, to wystawia ogon. Nie wiem, czy dam radę to zrobić. No nie dam rady. Czekajcie.
No, kawałek może zobaczyliście. Mam zwierzę z wystającym językiem i świetnie się sprawdza. Świetnie sprawdzają się też te piłki z frędzlami. One są rewelacyjne z różnych powodów tak naprawdę. Mam Zochę i Zocha jest boska, ale gdzieś powinna mieć jeszcze Franka, tylko pewnie w drugim pokoju. Mam taśmę Teraband. Co tu jeszcze mam? Skaczącą żabkę. Ona się świetnie sprawdza już do takich ćwiczeń językowych. Mam rzepki, które wydają świetne dźwięki i dzieci na te dźwięki super reagują, po prostu trzeba je rozciągnąć. No i co jeszcze mam? Mam jeszcze takie urządzenie, które niektóre dzieci kręci. Też tak na początek daję dzieciom. Ono jak się postaracie, to jeszcze świeci. No i stare, małe dzieci też to lubią. Oczywiście mam do kręcenia różne inne zabawki. Ja sobie często na czole przykładam, żeby było mnie widać. Mam też taki uspokajacz, że robię ból, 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 ból. Mam zwierzę strzelające piłką i to się świetnie sprawdza. Pompony. I to jest coś, jeszcze mam swój własny Obudź Dziecko w Dziecku wachlarz i tu dajemy często konfetti. I to Wam powiem, sprawdza mi się rewelacyjnie na sam początek. Książka jeszcze Przesuń paluszkiem i do tego daję sobie zwykle książeczkę Mniam do brzuszka, bo ona świetnie działa, bo szybko się ją czyta. Jest tylko mniam, nie ma, mniam i nie ma. Wrzucam Wam to jako pewną inspirację i sposób zabawy. Pewnie sobie nagram i Wam pokażę, jeśli chcecie, żeby wiedzieć, jak na początku się można zacząć bawić, jak przywoływać dziecko.